Tym razem witamy trenera gospodarzy i kapitana gospodarzy. Jako pierwszy proszę, żeby głos zabrał trener drużyny AZS Politechniki Warszawskiej, pan Mladen Starcević. Proszę bardzo.
Może tak być?
Tak, może być.
Bliżej. Później to źle ogląda. Udało nam się być zespół, to bym powiedział numer jeden, żeby w ogóle się połączyli indywidualne siły u kolektywu, u team, u zespół, to nam się udało u tym meczu. No to nie jest tak prosto, nie tak lekko z naszym temperamentem, z naszym potencjałem, ale u tym meczu nam się udało i po prostu i każde statystyczkę jakości, jak procenty za 2, za 3 zbiórki, tylko rzuty wolne, byliśmy równolegle, wszystko było na naszej stronie. Znači, to jest jedna dobra zespołowa pozytywna energia. Nie potrzeba wyróżniać żadnego, po prostu jeżeli 5 zawodników ponad 10 punktów jest, to jest kontraproduktywno powiedzieć, jeden zawodnik zagrał dobrze, nie, po prostu zagraliśmy naprawdę okej. Można powiedzieć relatywnie niespodziewano, tak lekko, ale powiem to tylko tak ogląda. To jest daleko od lekko meczu, to jest po prostu trudno znaleźć motywację każdego od tych 10 zawodników, od tych mistrzów, żeby przyjść i zrobić swoją pracę jak najlepiej, najlepiej mu się uda. Względem na to naprawdę gratulacje, duże gratulacje, medale złote za moje chłopaki, za zawodnicę AZSPW Warszawy. Nie jeden raz pokazaliśmy, że walczymy swoim maksymalnymi możliwościami. Czasami się uda wygrać, czasami nie, ale walczymy. Respekt do trenera Milije Bogićevića, PBG Basket Poznan.